Punkt. Katarzyna Gójska, witam Państwa bardzo serdecznie. Wieczorne rozmowy Telewizji Republika w ramach specjalnego wydania naszego programu. Witam Państwa i mojego pierwszego gościa, pan europoseł Zbigniew Kuźmiuk z Prawa i Sprawiedliwości. Już się widzimy, słyszymy. Witam bardzo serdecznie, panie pośle, dobry wieczór.
Dobry wieczór z Brukseli.
Panie pośle, na ile powinniśmy się niepokoić sytuacją na rynku rolnym, sytuacją związaną z blokadą portów ukraińskich? Ukraina, jeden z największych producentów zbóż na świecie, w tej chwili nie może wywozić, eksportować swojego ziarna nigdzie, ponieważ ten port, wszystkie jej porty są zablokowane. Oczywiście jest możliwość transportu kolejowego i kołowego, ale on jest, on jest mniej wydajny, nieporównywalnie mniej wydajny. Słyszymy głosy o tym, że, że trzeba będzie odblokować siłą być może nawet porty ukraińskie, przynajmniej takie głosy są kierowane wobec portu w Odessie. Mówili o tym Brytyjczycy. Dziś do, kilka dni temu dołączają do tego głosu Litwini. Ich szef dyplomacji mówi o specjalnej misji humanitarnej, która mogłaby odblokować port w Odessie i po prostu umożliwić eksport humanitarny, bo tak jest nazywany tego zboża ukraińskiego. Proszę powiedzieć, na ile ten problem jest rzeczywiście poważny?
Rzeczywiście to jest bardzo poważny problem i zresztą to jest polityka realizowana całkiem świadomie przez, przez Putina i jego najbliższe otoczenie po, wywo- po wywołaniu tego kryzysu na rynku gazu, a w konsekwencji także innych surowców energetycznych, co stało się na długo przed wojną, bo jesienią poprzedniego roku, w związku z właśnie z działaniami prowadzonymi przez Gazprom, ceny gazu wzrosły dziesięciokrotnie, później troszeczkę się obniżyły, no ale generalnie są pięciokrotnie wyższe niż były rok wcześniej. Teraz, czy od jakiegoś czasu próbuje się destabilizować ten rynek, rynek zbóż. Z jednej strony, no właśnie, to są działania wojenne, atakowanie rolników zasiewających pola, z drugiej kradzieże ukraińskiego zboża, no i wreszcie trzecia, blokada portów na, na, na Morzu Czarnym, co powoduje, że ten kierunek wywozu jest w zasadzie zamknięty. Jakiś czas temu rzeczywiście Ukraina podpisała i porozumienie z Polską i z Rumunią, aby transportem kolejowym i samochodowym wywozić te zboża do, do, do portu w Gdańsku i, i, i portu w Konstancy. No ale rozumiem, że, że to też nie jest takie proste, bo, bo choćby transport koleją wymaga później przesypywania tego zboża na, do wagonów, które no, mają inaczej rozstawione osie, tak? Bo tam mamy ten transport, szersze tory, tutaj w, w, u nas węższe, więc tego nie da się szybko zrobić, więc wymaga to rzeczywiście ogromnego zachodu. Najłatwiej byłoby odblokować portu, porty na Morzu Czarnym. No ale jak się można domyślać, można to zrobić tylko najprawdopodobniej pod odsłoną wojska. No właśnie misji humanitarnej firmowanej, jak rozumiem, przez O N Z. O N Z zresztą zwracał się do Putina, sekretarz generalny O N Z-u, z taką prośbą, można powiedzieć, mówiąc o tym, że jeżeli ten eksport nie zostanie uruchomiony, to Afryka będzie, będziemy mieli do czynienia z głodem w północnej Afryce. No ale to było jakiś czas temu, nie ma żadnej reakcji Rosji na tę prośbę, więc być może rzeczywiście ta misja pod flagą O N Z-u będzie po prostu konieczna, bo trudno mi sobie wyobrazić, żeby cywilizowany świat doprowadził do głodu w, w północnej Afryce. Zresztą pomysł Putina jest taki, że jeżeli rzeczywiście będziemy mieli do czynienia z głodem, to ruszy kolejna fala migracyjna na Europę Południową i wtedy być może Europa zmięknie, wycofa się z sankcji, bo Rosja zostanie tym ratującym świat od głodu.
No właśnie, ja się zastanawiam, co dla Europy może okazać się łatwiejsze też i w gruncie rzeczy zgodne z jej jakimiś w ogóle głębszymi interesami, czy odblokowywanie portu w Odessie, czy też po prostu zmuszenie Ukrainy do tego, żeby przyjęła warunki stawiane przez Władimira Putina i Federację Rosyjską, bo przecież takie głosy już coraz częściej pojawiają się na arenie międzynarodowej. Kilka dni temu z takim głosem wyszedł Silvio Berlusconi. To nie jest co prawda znacząca figura w tej chwili we Włoszech, no ale mimo wszystko wieloletni premier włoski i, no i, i jest on częścią tej rodziny politycznej, która w tej chwili rządzi w Parlamencie Europejskim. Występował na zjeździe Forza Italia i no, nie przeszkadzały mu te y, oświadczenia Berlusconiego, y, w których on nawoływał do tego, żeby zmusić Ukrainę do przyjęcia warunków Władimira Putina. Mówił, że Berlusconi to nowa siła napędowa dla Europy.
Rzeczywiście są takie głosy i to głosy także przywódców, którzy mają sporo do powiedzenia, tak jak prezydent Macron, który wprawdzie publicznie tego nie powiedział, co powiedział Berlusconi, no ale jak twierdzi prezydent Zełenski, w rozmowie z nim sugerował takie rozwiązanie, mówiąc, że trzeba doprowadzić do sytuacji, żeby Putin wyszedł z tego, z tej wojny z twarzą. No a można to jedynie zrobić wtedy, kiedy Ukraina zapłaci za to swoim terytorium, ale stanowisko Ukrainy w tej sprawie jest niesłychanie twarde. Co więcej, no tutaj Polska odgrywa bardzo ogromną rolę, żeby zaprezentować całej okazałości to stanowisko ukraińskie. Wystąpienie prezydenta polskiego.
No, gdybyśmy, gdybyśmy my, ja mówię już nawet nie tylko o Polsce, ale o naszym państwach naszego regionu, zgodzili się na takie, taką oto sytuację, w której to najwięksi europejscy gracze nakazują państwu nam, z nami sąsiadującemu oddanie części swoich terytorium i niepodległości, bo tego przecież też żąda Władimir Putin de facto Federacji Rosyjskiej, no to przyznam szczerze, że to było, że byłby to wyjątkowo niebezpieczny precedens. Panie pośle, a ja zapytam jeszcze o coś innego. Na ile to zagrożenie rzeczywiście no, w niektórych rejonach świata, szczególnie mamy tutaj na myśli Afrykę Północną, głodem jest realne, a na ile to jest no, działanie rosyjskiej propagandy, bo wiemy na pewno, że ta propaganda również chce wywołać takie powszechne przeświadczenie, że w zasadzie za chwilę grozi nam głód, tak jak wcześniej starała się wywołać jeszcze jakiś tydzień, dwa tygodnie temu przeświadczenie, że za chwilę wybuchnie wojna atomowa.
Pani redaktor, to jest nie tylko kwestia fizycznego braku zboża w Afryce Północnej, tylko kwestia poziomu cen. Ceny na surowce rolnicze, szczególnie na, na pszenicę, one są w tej chwili około pięćdziesiąt procent wyższe niż przed tą, przed tą wojną, co oznacza, że wielu konsumentów w Afryce Północnej po prostu będzie nie stać na zakup, na zakup chociażby chleba. No bo skoro zboże jest drogie, podrożeje mąka, w konsekwencji także chleb i to jest także ten problem. Więc w sytuacji, gdyby to zboże ukraińskie pojawiło się na tym rynku, w sposób automatyczny obniżyłyby się także ceny. I to, to jest ten mechanizm ekonomiczny, więc to nie jest problem wymyślony, mhm. tylko problem realny, który dotykamy. No, także wskaźnik inflacji w, w, w naszym kraju, w Polsce, zawiera już ten mechanizm podwyżki cen surowców rolnych, które w konsekwencji przekładają się na ceny produktów spożywczych. W Afryce to jest jeszcze wyraźniejsze, a znając poziom zamożności tamtejszych społeczeństw, dużych grup społecznych, no może to oznaczać, że po prostu ci ludzie będą głodni, dlatego że nie będzie ich stać na zakup podstawowych produktów. Natomiast no, pomoc humanitarna w takim wymiarze dla całej północnej Afryki, nawet gdyby O N Z chciała ją przeprowadzić, jest zwyczajnie fizycznie niemożliwa, więc to jest realny problem i miejmy nadzieję, że jednak cywilizowany świat nie doprowadzi do tego, że rzeczywiście on wystąpi, czy będziemy mieli do czynienia z sytuacją, że ludzie z, z głodu będą uciekali przez morze do Europy Południowej.
Panie pośle, to w takim razie no, ja muszę zapytać o sytuację, o bezpieczeństwo takie żywnościowe Polski. No myślę, że każdy, kto teraz przysłuchuje się naszej rozmowie, zadaje sobie te pytanie, jak my wyglądamy w tej sytuacji?
No, szczęśliwie jest tak, pani redaktor, że, że Polska od dłuższego czasu jest eksporterem netto żywności. Oczywiście to jak w gospodarce rynkowej nie, niektórych produktów może brakować, inne mamy w nadmiarze, ale generalnie mamy bardzo wysoką nadwyżkę w handlu żywnością, więc nam oczywiście głód nie grozi. Natomiast no, uczestniczymy w tym europejskim czy światowym, światowym rynku produktów żywnościowych i kwestia wzrostu cen przekłada się automatycznie na to, co dzieje się w, w, w naszym kraju, a więc także na, na wskaźnik inflacji. No, polski rząd zrobił ten ruch z wprowadzeniem zerowej stawki na, na właśnie podstawowe stawki V A T u na podstawowe produkty żywnościowe, co oczywiście troszeczkę przyhamowało wzrost cen. No ale gdyby rzeczywiście ta, ta sprawa wzrostu cen zbóż na rynku światowym nie została zahamowana, to w oczywisty sposób będzie miało to także wpływ na sytuację w Polsce. Poza tym drogie zboża przekładają się na drogie pasze, to z kolei przekłada się na, na ceny zwierząt hodowlanych, a więc w, w konsekwencji także ceny mięsa. To są wszystko mechanizmy, które no, dają o sobie znać w sytuacji, kiedy jakiś obszar doznaje poważnego rozregulowania, a brak takiej ilości zboża, bo mówimy o mniej więcej dwudziestu pięciu milionach ton zboża, które w, na Ukrainie jest i którego Ukraina nie może sprzedać, to jest, no, można powiedzieć, dziura w podaży, którym niczym natychmiast wypełnić się nie da.
Panie, panie pośle, to ja zapytam w takim razie o tą sytuację, którą będziemy mieć na jesieni, bo jeżeli nie uda się uruchomić eksportu ukraińskiego zboża lub uda go się uruchomić w, no, w ilości jakiejś kompletnie śladowej, niewystarczającej i niezaspokajającej potrzeb, które w tej chwili są na świecie, to przecież musimy jeszcze mieć świadomość, że zasiewy, które no, są robione na, na Ukrainie, one są dużo mniejsze niż te, które oczywiście były przed wojną, więc, więc ukraińscy rolnicy zbiorą, miejmy nadzieję, bo też nie wiemy, jaki będzie teatr działań wojennych. Wiemy, że wojska rosyjskie nawet zaminowały część pól, więc to jest sytuacja niezwykle skomplikowana. No ale nawet jeżeli część tych plonów zostanie zebrana, no to po pierwsze będzie ich mniej, a po drugie być może znowu będziemy mieli sytuację no, taką jak teraz, czyli problem z eksportem.
Tak, to prawda, ma pani rację. Wprawdzie z informacji ukraińskiego ministra rolnictwa wynika, że około siedemdziesiąt procent tego, co miało być obsiane, zostało jednak obsiane i z dużym prawdopodobieństwem te, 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 te zbiory zostaną zebrane późnym latem. No ale tutaj pojawia się problem magazynowania. No, wiadomo, że Ukraina nie ma takich powierzchni magazynowych, aby trzymać zboże z dwóch zbiorów, i z poprzedniorocznego, i z tegorocznego, więc to byłby niesłychany problem logistyczny. Być może dochodziłoby po prostu do tego, że spora część tych zbiorów musiałaby ulec zwyczajnemu zniszczeniu, więc do tego dopuścić nie można. Dlatego z jednej strony ta operacja, w której uczestniczy Unia Europejska, polegająca na opróżnieniu magazynów i dostarczeniu tego zboża na rynek, ma zapobiegać wzrostowi cen, no a z drugiej strony jest to konieczne, żeby móc magazynować zboże ze zbiorów, które zaczną się już pewnie w, w sierpniu tego roku.
Panie pośle, zmieniamy temat. No, coraz więcej pojawia się takich sygnałów, że to K P O rzeczywiście dla Polski zostanie uruchomione. Już nie tylko z Polski, ale również ministrowie innych państw no, sygnalizują w rozmowach z prasą, z innymi politykami, że tak się, że tak się niebawem stanie. Jak pan patrzy na te zapowiedzi? Optymistycznie czy z, z ostrożnym, bardzo ostrożnym optymizmem?
To raczej optymistycznie. Rzeczywiście wszystko wskazuje na to, że tak jak mówiono gdzieś tam na, na początku czerwca, komisja ostatecznie pozytywnie zaopiniuje polskie K P O. No później jeszcze będziemy musieli chwileczkę poczekać na decyzję Rady Unii Europejskiej, bo um, to ciało polityczne ostatecznie jakby akceptuje, akceptuje te plany odbudowy. No ale stanie się to mniej więcej pewnie w połowie, w połowie czerwca. Środki z tego planu, ponieważ nie ma już instytucji zaliczki, bo zaliczka była wypłacana tylko krajom, których plany zostały przyjęte do końca grudnia, no to będziemy mieli refakturowane nasze wydatki w ramach tych programów zapisanych w K P O. No mamy tych wydatków sporo, bo przypomnę, że ten program odbudowy, on dotyczył wsparcia gospodarki, ale także wsparcia systemu ochrony zdrowia. Tutaj wydatki, jakie polskie...
Panie, a przepraszam, panie, panie pośle, ja to pytam, jak to jest w takim razie? No bo my te pieniądze otrzymujemy z opóźnieniem i teraz czym, czy nas wiążą jakieś daty, do których my musimy zrealizować płatności związane z, z programami przewidzianymi do finansowania, czy też no, jeżeli dostaliśmy te pieniądze, czy tam dostaniemy, bo jeszcze ich nie dostaliśmy i de facto nie ma, nie ma zgody jeszcze, oficjalnej przynajmniej.
Tak, tak.
Jeżeli dostaniemy te no, pieniądze, to czy ten czas zacznie biec od momentu wpłaty, czy jak, jak, jak to będzie liczone? Czy tu jest jakaś jasność, czy nie?
No nie, tutaj, tutaj wyjątków nie ma. P, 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 programy były, były przyjęte i to, co jest w rozporządzeniu, tam te terminy dotyczące za, zakontraktowania, że tak się wyrażę, środków zawartych na poszczególne lata. No więc według jednego z zapisów do końca tego roku każdy kraj członkowski będzie musiał mieć zakontraktowane około siedemdziesiąt procent środków zawartych w K P O. To jest, to jest pewien, pewien problem dla, dla Polski. No ale z tego, co słyszę w Ministerstwie Rozwoju, jakby pracowano na sucho. Zakładano, że te pieniądze się pojawią, w związku z tym są zaawansowane te wszystkie prace przygotowawcze, więc jeżeli rzeczywiście oficjalnie ten stempel na programie zostanie postawiony, to rozumiem, że my pokażemy, że jesteśmy w realizacji polskiego K P O bardzo mocno zaawansowani, więc tutaj jakby tego, ten, tego niepokoju nie powinno być. Ale rzeczywiście no, pieniądze przyjdą jesienią. Najprawdopodobniej jakaś ich część będzie dotyczyła systemu ochrony zdrowia. Tutaj ponieśliśmy gigantyczne wydatki chociażby na zakup szczepionek czy tworzenie tych szpitali tymczasowych. Przecież to były koszty idące w miliardy, więc rozumiem, że te faktury mamy gotowe i w ramach refundacji przynajmniej części kosztów już we wrześniu spora część tych środków do Polski będzie mogła, do Polski będzie mogła trafić.
Panie pośle, mamy jeszcze dosłownie trzy minuty. Ja bym chciała zapytać, poprosić pana o komentarz do informacji dotyczących sytuacji politycznej w Polsce. Takie informacje się pojawiły mm, związane z tą, tym projektem wspólnej listy opozycyjnej. Podobno Donald Tusk miał sugerować posłom na zamkniętym posiedzeniu, wyjazdowym posiedzeniu Koalicji Obywatelskiej, że ten projekt staje się coraz mniej realny, ale miał również grozić i straszyć, że no, w pewnym rozumiem, że tak chyba należy to interpretować wszystkich tych, którzy myśleli o tym, żeby się ewentualnie gdzieś przenieść na jakąś inną listę, że Koalicja Obywatelska to świętość i w żaden sposób nie można wspierać konkurencji w tej sytuacji. Jak pan patrzy na szansę tego, tego wspólnego, jednego bloku opozycyjnego?
Myślę, że to jest kompletnie nierealistyczne, bo pozycja Donalda Tuska wyraźnie słabnie. Ona słabnie nawet w Platformie. W najbliższym czasie, dokładnie w, chyba we wtorek, w następnym tygodniu Donald Tusk przestanie być szefem Europejskiej Partii Ludowej. Jest zjazd tej, tej partii w, w Rotterdamie. No i jest już wyznaczony jego następca, to będzie Manfred Weber, szef E P L-u, frakcji E P L-u w Parlamencie Europejskim, więc tak naprawdę Donald Tusk traci już tą, ten ostatni stołek na poziomie unijnym, więc w Polsce no, jest politykiem oczywiście rozpoznawalnym, ale bez żadnej mocy sprawczej. To szefowie innych partii politycznych obserwują i nie sądzę, żeby te dąsy czy strachy Tuska na nich już działały. Zwłaszcza że no, tych, tych sukcesów, jeżeli chodzi o wzrost notowań samej Platformy, specjalnie nie ma od jakiegoś czasu. To się utrzymuje na poziomie dwudziestu kilku procent. I mimo tego, że Donald Tusk coraz bardziej się radykalizuje, no, mówiąc między innymi o wyprowadzaniu ludzi z obecnego rządu z budynków przez jakieś bojówki, to jednak, jak mi się wydaje, nie, nie przysparza to wyborców, choćby tych z tego obszaru umiarkowanego, bo to są wypowiedzi, no, które pokazują, że Donald Tusk zaczyna być jakimś politykiem bardzo skrajnym, skoro namawia swoich słuchaczy do tego typu radykalnych zachowań.
Panie pośle, to zapytam jeszcze w nawiązaniu do tego, co pan powiedział, do tych zmian, które się już szykują dosłownie za chwilę. Czy to jest tak, że czas Donalda Tuska na tej arenie międzynarodowej się kompletnie skończył, że ten moment odejścia Angeli Merkel to jest po prostu tak naprawdę koniec też jego kariery? No, wrócił do Polski, jeszcze rozumiem siłą rozpędu zdobył fotel szefa Platformy Obywatelskiej, ale już teraz, czy pana zdaniem musi walczyć po prostu sam, już nie będzie miał takiego wsparcia, jakie miał wcześniej?
Absolutnie tak, to znaczy rzeczywiście ma pani rację, odejście na, na emeryturę jego promotorki, pani Angeli Merkel, spowodowało, że, że ono uznano, że ta, tę, tę funkcję będzie pełnił tylko do, do właśnie tego zjazdu czy kongresu E P L-u, nie, chcia, nie chciano go już wcześniej odwoływać, ten czas przyszedł, więc tutaj tu Donald Tusk przez te pięć lat, mówię o tym ze smutkiem, bo powinniśmy jakby popierać każdego polskiego polityka, który tutaj zajmuje jakieś znaczące stanowisko, a szefowanie Rady, Radzie Europejskiej przez dwie kadencje no było sporym osiągnięciem, ale jednak po, po sobie nie pozostawił dobrej opinii. Okazał się po prostu człowiekiem nieskutecznym, także mało pracowitym, co, co jednak w Europie Zachodniej nie jest, nie jest zaletą. W związku z tym nie ma tutaj żadnych wyrobionych takich, można powiedzieć, przyjacielskich kontaktów, z których teraz mógłbym korzystać. Myślę, że, że po, po utracie tego stanowiska bardzo szybko w Unii Europejskiej o Donaldzie Tusku zapomną.
Bardzo dziękuję. Pan poseł, europoseł Zbigniew Kuźmiuk, Prawo i Sprawiedliwość, był gościem Telewizji Republika. Raz jeszcze serdecznie dziękuję, serdecznie pozdrawiam. Ale Państwa gorąco zachęcam.
Dziękuję bardzo.
Proszę z nami pozostać już za chwilę. Pan generał Andrzej Kowalczyk komentował te najświeższe doniesienia militarne z Ukrainy. Warto być z Republiką. Wracamy już za moment.